A w dzisiejszym odcinku za waszym pozwoleniem zbudujmy piątą farmę, na którą nie starczyło nam czasu w poprzednim odcinku, gdzie budowaliśmy cztery praktycznie w pełni automatyczne farmy. Dziś będzie trudniej, bo czeka na mnie budowa bombowej farmy wysoko nad ziemią, a ja nie umiem ratować się wiaderkiem wody, więc może się to skończyć kiepsko. Nie no, dwa odcinki pod rząd nie robi się tego samego numeru. Ale czy farma zadziała i pozwoli mi na nielimitowaną produkcję prochu, a co ważniejsze, czy uda mi się nie zginąć w tym odcinku? Przekonamy się za trzy, dwa, jeden.
Jak nie zostawisz suba, to ci wali z japy.
I teraz tak naprawdę możemy udać się poza naszą wioskę, bo ostatniej far- ostatnią farmą... Jezu, tu mi creeper wybuchł, nawet tego nie widziałem. E, ostatnią farmę, jaką będziemy robili, to jest właśnie, <laughs> a propos creepera, farma creeperów, którą sobie zrobimy. I ta farma... Mm, długo o tym myślałem, jak tą farmę zrobić. Czy to zrobić ją na ziemi, czy coś, ale wiem, że to by było trochę skomplikowane z uwagi na, z uwagi na oświetlenie wszystkich cave systemów, które musiałbym oświetlić. Dlatego zdecydowałem się na to, że naszą farmę creeperów ulokuję w przestworzach i będzie to latający <laughs> klocek. Jeszcze się zastanawiam, jak to zrobić, ale może wykminię to tak, że to jakoś to udekorujemy w przyszłości, o ile ta farma będzie odpowiednio wydajna, bo też nie jestem przekonany co do jej wydajności, sobie ją testowałem trochę i nie byłem przekonany nawet pomimo zbudowania kilku pięter, że, że to działa poprawnie. Jeżeli coś źle będę robił, to możecie mi zwrócić na to uwagę oczywiście w komentarzach, z chęcią to poprawię. Niemniej, e, no zobaczymy. Tu mam przygotowane materiały, bo ich jest naprawdę sporo. Jest gigantyczna liczba materiałów na to, żeby zrobić pięciopiętrową farmę. Teraz powiedzcie, że to mam to. Nie wziąłem tego, Boże, zapomniałem wziąć tego bambusowego rusztowania. Będzie mi potrzebne, jakby tu macie wszystkie materiały, tego jest naprawdę dużo. Tego jest dużo, powiedzmy sobie, że tego jest ciul. I musimy stworzyć to tam na jak sto pięćdziesiąt kratek do góry, ale muszę iść pierw po te, no, rusztowania. Dobra, nowy dzień, nowa ja, niech budowa zatem trwa. To mogę sobie zniszczyć tutaj od razu na tej mojej wysepce i tak jak mówiłem, lecimy sto pięćdziesiąt kratek do góry. Jeszcze, żebym umiał to stawiać poprawnie. Oczywiście nie umiem. O, po prostu tak, o dobra, to sobie przytrzymam, postawimy te sto pięćdziesiąt kratek i przejdziemy dalej do budowy. Dobra, <laughs> wieżę do chmur już mamy. Wydaje mi się, że możemy przejść do budowy. Wezmę sobie na początku dużo cobblestone'a. Woda też się przyda. Coś tak, mam jakieś takie przeczucie, że woda też mi się tam przyda. No i teraz musimy wchodzić i schodzić, i wchodzić, i schodzić. Ta farma creeperów naprawdę mi się przyda, bo zrobię sobie fajerwerki. Jeżeli uda mi się zrobić porządnie tą elytrę, to będziemy sobie po prostu latać tutaj. Nie będę musiał tutaj wchodzić za każdym razem, no ale jakoś trzeba to zbudować, więc jakoś muszę się tam na chwilę obecną dostać.
Kurde, <laughs> wysoko. To ja mam chyba lęk wysokości nawet w Minecrafcie. Dobra, na początku zrobiłem sobie takie dwa wyjścia. Na początku zróbmy sobie taką platformę. Raz, dwa, trzy na raz, dwa. Taka pięć na pięć po prostu sobie zróbmy, żeby po prostu mieć gdzie stać. O Boniu kochany. Dobrze, że pode mną jest woda, naprawdę. Bo nawet jakby mi się omsk-, omsknął palec, to, to, to nie będzie jakiejś naprawdę dużej tragedii. A ze mną jest to możliwe. Dobra, mamy pięć na pięć. I teraz możemy przejść sobie do budowy już naszej całej farmy. I teraz tak o, na początek ja sobie tutaj ustawiam skrzynkę. Bierzemy sobie lejki. No i teraz ten bardziej drastyczny moment, widzowie. Czyli ustawiamy sobie, oj, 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 Patryk. O, coś takiego, że po prostu tu ten lejek był. I do naszego lejka przyczepiamy kolejne, robiąc po prostu trzy na trzy. Ja nie wiem, czy to będzie działało ta farma, tak jak mówiłem, bo nie jestem przekonany. Mm, znaczy, teoretycznie ją sprawdzałem, ale praktycznie wiecie, jak to jest. No, dzisiaj działa, jutro nie działa, nie? Więc jakby nie sugerujcie się tym, że, że u mnie to działa, tylko zawsze sami sobie sprawdzajcie. Teraz tutaj sobie robimy dookoła coś takiego. Dobrze, że ja wziąłem ten dirt, bo nie będę marnował aż tyle kobla dzięki temu. Chociaż tego kobla teoretycznie mamy pod dostatkiem, ale wiecie, wiecie jak to jest. Dzisiaj kobel nie jest potrzebny, jutro kobel jest potrzebny i tak to się wszystko kula, nie? Robimy coś takiego. Tutaj mogę sobie, myślę, nawet rozwalić na razie, dopóki będę tutaj pracował, to nie będzie mi to potrzebne. Tutaj możemy sobie to zrobić w ten sposób. Tu możemy już się tego pozbyć. Jezu, myślałem, że spadnę. Fuh, no jest to tricky. Takie P T S D trochę z hardcora. Dobra, i teraz licząc odtąd, w sensie odtąd, i podbijamy jeszcze na dziewiętnaście, czyli mamy raz, dwa, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Czy ja stąd umrę? It's a good question. Ej, nie umarłem. <laughs> Dobra, ale fajnie. E, podnosimy po prostu na tą wysokość, drodzy widzowie. Także no, nie będę wam chyba tego, e, oszczędzę wam tego nudnego podnoszenia i, i widzimy się po prostu na górze, jak już to podniosę. Tylko może wiecie co, tak dla własnego bezpieczeństwa ja bym tu wylał chociaż jedno wiaderko wody, żeby tu móc mieć na co spaść. I jak już tutaj jesteśmy, to teraz tak o, bierzemy sobie schodki i tak o, tu ustawiamy raz, dwa, trzy, tu ustawiamy raz, dwa, trzy, tu ustawiamy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, ok. Tu dostawiamy sobie wszędzie coś takiego.
Ok. I z każdej jednej strony wysuwamy sobie o dwa. Czyli robimy tutaj dwa, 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 dwa. Teraz odtąd też. Raz, dwa, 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 dwa. Dobra. Odtąd raz, dwa. Kurde, jak mi szybko schodzi ten cobblestone. Dwa, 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 dwa. Raz, dwa, raz, dwa. Ok. E, tutaj oczywiście robimy sobie w ten sposób. Tutaj również w ten sposób, żeby nam został taki jeden dzyndzel tutaj po prostu. Powiem wam, teraz się czuję troszkę bardziej <laughs> bezpiecznie tutaj. Takie, takie jakieś takie odczucie takie jakieś mam. Ale zaraz panka trzeba będzie iść. Dobra. I teraz tak o. Tutaj wszędzie ustawiamy sobie coś takiego na tych narożnikach. Natomiast tutaj wysuwamy sobie to o jeden i przeciągamy. cztery. Ok. Tutaj tak samo o jeden i przeciągamy. Jezu kochany, jakie to będzie żmudne, nie? Ten cobblestone będzie mi się śnił naprawdę po nocach. Jeszcze jeden. Mm, dobra, to sobie wezmę taką. Ciach. Ciekawy jestem, czy uda mi się, znaczy czy uda mi się, czy spadnę w trakcie tej budowy. Dobra, mamy coś takiego, taki można powiedzieć trochę oktagon. Natomiast poziom wyżej, czyli ten kolejny poziom, który teraz będziemy robili, robimy w taki sposób, że tutaj sobie przeciągamy o jeden, tu o jeden. W taki sposób. Ciach, dobra, mamy to. Tutaj też mamy to. Ciach, ciach, im wyżej, tym gorzej się czuję, powiem wam, widzowie. W sensie mniej pewnie. Ja sobie nie ufam na takich wysokościach, bo ja wiem, że ja jestem czasem troszeczkę niepełnosprytny, jeżeli chodzi o budowanie na wysokościach i lubię tak sobie spaść na głupi łeb, tracąc cały postęp. Chociaż dobra, dziesiąty poziom to aż tak wiele nie stracę, nie? Jak traciliśmy trzydziesty, czterdziesty poziomy <laughs> już na tej serii, to tak w sumie tak dużo nie stracę, nie? Dobra. I tutaj będziemy mogli sobie wylać wodę. W sumie mogę jedno wiaderko wylać. Będziemy tak na każdym rogu wylewali po prostu tą wodę, nie? Czyli tu, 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 tu. Żeby nam się to wszystko ładnie połączyło, ale na razie zróbmy tylko coś takiego, żeby po prostu mieć na co spadać. I jeśli to mamy, to podnosimy to jeszcze o cztery, czyli odtąd liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery. No i muszę podnosić ręcznie. No jeju, no nic, dobra. Dobrze. I teraz jeszcze o trzy.
I skoro to już mamy, to będąc tutaj, przeciągamy jeszcze o dwa. Czyli robimy po prostu coś takiego, coś takiego. Tutaj wiadomo, na, na tych narożnikach, jak mamy te narożniki, to robimy na trzy, nie? Wiadomo. Czyli to mamy raz, dwa, trzy, no i tu już możemy to poprzeciągać na dwa normalnie wszędzie. Ok, mamy coś takiego, tu wiadomo na trzy, tutaj też będzie na trzy, raz, dwa, trzy, tutaj z kolei na dwa, tutaj też na trzy, dwa, trzy i ostatnie dwa i mamy to zrobione. I teraz tak o, szukamy sobie środka, mamy ten środek. I teraz robimy raz, dwa, ciach, ciach, ciach. No właśnie. I nie wziąłem klap. No nic. Robimy tak. Ciach, ciach, o dwa. O, jak ja to przeskoczyłem, to nie wiem. Dobra, ale się udało. I tak robimy z każdej strony. Czyli robimy tutaj znowu raz, dwa, ciach i odpuszczamy sobie. Czyli to możemy rozwalić. Może ja od tego środkowego będę budował i zrobię po prostu tak. I tutaj zrobię po jednym. Normalnie tutaj powinny być jeszcze klapy, których zapomniałem. No ale za głupotę się płaci, nie? Dobra, mamy coś takiego, zrobimy to potem, dodekorujemy to, bo znaczy dodekorujemy, yy, zrobimy funkcjonalność tego potem, zróbmy jeszcze sobie ściany, żeby mieć już takie, wiecie, pierwsze piętro i po prostu później już nie będę budował każdego piętra, tylko zrobię przyspieszenie, jak zbuduję te wszystkie piętra, no bo bez sensu, żebyście wy to e, oglądali i się męczyli. Wystarczy, że będziecie widzieli, jak zrobię pierwsze piętro i później resztę zobaczycie sobie na przyspieszeniu, bo bez sensu marnować wasz czas. Czyli teraz tak o, robimy sobie ściany i ściany robimy tak o, raz, dwa, trzy. W ten sposób, ciach, tu wiadomo, trzeba sobie przestawić, żeby zaoszczędzić trochę materiałów, bo to jak będziemy budowali kilka pięter, no to wierzcie mi, to jest oszczędność kilkudziesięciu bloków, których nie musieliście wydobywać. Może sobie pierw porobię te, to, co jest mi potrzebne. Hmm, tu i tu. Dobra. Wszystko git. Czyli teraz tak o, robię sobie tutaj trzy, trzy. Stąd sobie przechodzę, tutaj robię w ten sposób. OK. Mamy coś takiego, tutaj też sobie to ładnie przeciągam. W taki sposób. Jest to zrobione. Z tej strony znowu robimy tak samo.
Tutaj sobie to przeciągamy w ten sam sposób. Git. I tu będzie nam ostatnia ściana szła. Coś takiego. Super. I teraz jeszcze to podnosimy o dwa. Czyli to sobie wszystko podnosimy o dwa, żebyśmy mieli to zrobione. Tak, żeby tu było, wiecie, dwa wysokości tutaj w środku, nie? Bo to jest nam potrzebne, żeby nam się tu właśnie respiły creepery. Choć to będzie dużo, dużo dłuższe. To nie będzie takie wcale łatwe i przyjemne, jak wam się wydaje, drodzy widzowie. Zresztą zaraz zobaczycie, jak przejdziemy dalej. Chociaż może nie będę tego zamykał. Zrobię to troszeczkę na odwrót. Mianowicie to sobie podwyższę te ściany i zanim zacznę budować dalej, to zrobię sobie to, co muszę zrobić, czyli wyłożyć sobie tutaj w tym wszystkim, co muszę, żeby tu faktycznie ograniczyć spawn potworów tylko do i wyłącznie do typu creeper. Dobra, sobie zrobimy tak, nie będę kończył tej ściany, żeby, żebym mógł tutaj jeszcze wejść. Ok, to mam zrobione, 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 zrobione. Zrobione, zrobione. Ok, mogę zejść niżej. Czyli tutaj zrobię sobie od razu wejście tutaj do góry, żeby mi to z góry spadało na razie. Będzie po prostu prościej mi tu wchodzić potem, a jest to istotne. Dobra, możemy sobie zejść na sam dół. Pyk, elegancko. Ugh. Wychodzimy sobie po materiały. Przy okazji się prześpię w sumie. Jejku, ja te materiały mam na samym dole. No dobra. No to siup. Przy okazji wezmę wodę, bo jest mi tak potrzebna. I materiały. Na pewno klapy, na pewno to, to, to. W sumie to mogę sobie przenieść wszystko, jeżeli mi by się zmieściło. To bym przeniósł to sobie do góry. Skrzynka mi nie będzie potrzebna już. Tego dirta to mi tak wystarczy. Dobra, wiecie co? Przeniosłem sobie już wszystko na górę, żeby nie latać po sto razy. Tak się zastanawiam, czy coś jeszcze powinienem wziąć. Na pewno te klapy, bo ich będę potrzebował. Na pewno dwa te i jedną dynię, bo tego też będę potrzebował. Po resztę będę sobie schodził już tutaj niżej, więc to nie ma problemu. Eee, no to też będę potrzebował od razu. Te dywany też będę potrzebował. Te przyciski też będę potrzebował. No i dobra, po resztę się zejdzie. Chociaż wiecie co, może ja sobie... A dobra, mam skrzynkę. Dobra, to jedną sobie skrzynkę postawię na górze, będzie mi łatwiej też po to wszystko tutaj schodzić. Dobra, słuchajcie, jak sobie wlecieliśmy już tutaj, to od razu sobie zróbmy to, co jest mi potrzebne. Czyli tutaj ustawię sobie trzy bloki i zużyję od razu pierwszy materiał. Czyli robimy tutaj furtki w taki sposób.
I jedną ostatnią będziemy postawili tutaj, na środeczku, z tej strony. I oczywiście te wszystkie furtki sobie otwieramy, żeby nasze potworki kumały, że mają tam spaść. Czy ja tam wodę mam? Czy ja tam wodę mam? Halo? Mam, dobra. Ja później sobie tą wodę usunę, ale teraz wolę ją mieć, żeby po prostu się nie zwalić na głupi łeb. Eee, to w sumie, w sumie mógłbym to już tutaj zrobić, jakieś takie źródełko nawet prowizoryczne. Zróbmy to źródełko tutaj, dobra? Żebym nie musiał po to schodzić. A sobie wylejemy wszędzie tutaj, gdzie mi jest to potrzebne. No ta, tylko ja teraz tam nie wlezę, nie? Dobra, wlazłem tu wiaderkiem i rozwaliłem jedną furtkę po prostu, żeby móc stąd wyjść w razie czego. I wylewamy sobie dalej to, co jest nam potrzebne. I ostatnie dwa wiaderka. Dobra, to mamy, to mogę sobie zalepić, żeby już mnie tu nie kusiło i żeby mi się tu nic nie zepsuło już z tą wodą, bo to już mam domknięte. I teraz tak o, tutaj z tej strony wstawiacie zamkniętą klapę, z tej strony zamkniętą, ja sobie zrobię otwartą i otwartą, żeby po prostu łatwiej mi się łaziło. Czyli tutaj robimy tak samo, ciach, ciach, z tej strony tak samo, ciach, ciach, z tej strony tak samo, ciach, ciach. E, teraz tutaj byśmy musieli skleić sobie bałwana. Tylko właśnie, żeby go skleić, to ja bym sobie jeszcze chyba zrobił pierw e, ogrodzenie jego, żeby on mi tutaj się nie zepsuł. I od razu sobie zrobię zadaszenie. To wejdziemy jeszcze na chwilę na górę. Dobra. Tutaj robimy tak, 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 tak. Wejdźmy sobie na górę i zróbmy od razu połączenie tak, żeby go trochę przykryć, tego naszego bałwanka. Czyli tutaj robimy raz, dwa, trzy, elegancko. Tutaj klapa jedna, klapa druga, do tego pyk, znowu jeden przerwy i ten jeden przerwy zrobię sobie z dirta. Dobra, i tu można skleić teraz bałwana od razu. Raz, dwa, żeby on mi się tu nie rozpuścił skurkowany, ale żeby już sobie istniał. Siema bałwan, żyj tam sobie w spokoju. Dobra, i teraz słuchajcie mnie, drodzy widzowie, ponieważ tutaj musimy, będąc na tym piętrze, resztę będziemy duplikowali po prostu, nie? Będąc na tym piętrze robimy sobie tutaj trzy dywany, czy cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Pamiętajcie tylko, żeby później to pootwierać, nie? Bo wam się creepery dojdą do ziutka i wybuchną.
Więc pamiętajcie, żeby to porobić i też macie przyciski, które poustawiajcie sobie proszę tutaj, żeby to wszystko wam działało jak trzeba i żeby nikt tam wam kurde nie podszedł. Ja już tam do tego ziutka nie będę wchodził, więc mogę już sobie to zostawić w taki sposób. I teraz tutaj jeszcze musicie zrobić coś takiego. Creepery są trochę mniejsze niż standardowe moby, więc musicie sobie tutaj wyłożyć na tej wysokości, czyli na drugim bloku tak naprawdę, wyłożyć tutaj wszystko, no właśnie, tym, tymi półpłytka, półpłytkami, trapdorami. To jest mega uciążliwe i mega wpienia w trakcie budowy, no ale niestety jest kluczowe, żeby to miało ręce i nogi po prostu, nie? Także tutaj sobie to robimy w ten sposób. No i spadła. No nic, dobra, i tak będę tam złaził, bo nie wziąłem wszystkich klap. No ale o to głównie chodzi, nie? Że musimy sobie tutaj po prostu wszystko powykładać tymi trapdorami cudownymi, dlatego tych trapdorów pójdzie wam tutaj masa i nie łudźcie się, że będzie inaczej. Będziecie potrzebowali masy tych trapdorów. Chyba że będziecie robili tylko jedno piętro. No to wtedy, wtedy nie. Wtedy aż tak dużo tego nie będzie trzeba, ale widzieliście, ile ja tego miałem w, w skrzynce, nie? Dobra. Mamy to zrobione i tutaj już tak naprawdę nie musimy nic robić na tym piętrze. Mamy już absolutnie wszystko zrobione, możemy wejść piętro wyżej. To już mogę sobie poodkładać, wziąć sobie po prostu cobblestone i zacząć znowu budować wszystko, co mi jest tutaj potrzebne. W sensie mam na myśli kolejne piętro, tylko właśnie uważajcie, <laughs> żeby nie otworzyć tego. Ajejka. No i tak po prostu będziemy robili z każdym piętrem aż do zamknięcia, więc nie wiem, czy jest sens wam pokazywać, jak robię teraz kolejne piętro, bo dosłownie robimy kopię tego, co mamy poniżej. Dosłownie, nic tam nie dodajemy, żadnych, żadnej wody, ani nic, po prostu kopiujemy to piętro kilkukrotnie i będzie to strasznie nudne i mozolne. Ja stwierdziłem, że zrobię sobie pięć pięter, więc jedno mam już zrobione, jeszcze cztery muszę zrobić i wrócę do was chyba dopiero jak będziemy zamykali już tak na koniec, nie? Bo bez sensu, żebyście tu ze mną siedzieli i, i patrzyli, jak ja tu będę to robił. Szkoda waszego czasu. Po prostu. I tu po prostu do końca zamykamy i robimy dokładnie to samo, co wcześniej.
Dobrze, widzowie, i mamy tutaj już wszystkie pięć pięter zrobione. Pozostało nam tak naprawdę zamknąć jedynie dach. Jeszcze trochę tych materiałów mi na szczęście zostało, ale no powiem wam szczerze, że już myślałem, że mi nie styknie, więc tak trochę na pół gwizdka to zrobiłem. Znaczy na pół gwizdka, w sensie no działa i jest zrobione w takim zakresie, jaki planowałem, czyli jest pięć pięter. Kwestia tylko tego, czy będzie to na tyle wydajne, czy będę musiał jeszcze dobudowywać kolejne piętra, choć mam nadzieję, że będzie. W sensie, że będzie to wydajne, bo jeżeli nie, no to się chyba potnę. Dobrze, wydaje mi się, że tutaj już możemy wszystko zamknąć. Jeszcze tylko bym chyba poszedł wylać sobie wodę, bo ja ją chyba skasowałem. Więc wolałbym sobie wylać jeszcze wodę tam na dole, chociaż tam na dole chyba woda jest. Albo i nie ma. Nie wiem, dobra, na wszelki wypadek sobie rozwalę, żebym mógł sobie spokojnie spaść na dół i wrócić się tutaj, żeby zatkać to. Chociaż może inaczej. Pierw zejdę na dół, wyleję wodę i wtedy tu wrócę. Dobra, mam tą wodę i tą wodę chciałbym wylać tutaj, żeby móc sobie spokojnie zeskoczyć. Jak już zamknę wszystko, bo będę tak, wiecie, schodził sobie od wewnątrz i nie chcę, żeby coś mi się, kurczę, stało, bo chcę mieć pewność, że wszystko pozostało pozamykane tak jak należy. Czyli tutaj sobie teraz dostawię to, otworzę, tu mam zamknięte, na dole jest woda, mogę sobie wejść na górę, tu wszędzie są klapy pootwierane, tak żeby creepery tam nie weszły. Pozostało nam zamknąć jedynie dach i możemy stąd uciekać. No i oczywiście oświetlić dach, bo jakby pamiętajcie, że dach trzeba też oświetlić, żeby te potwory nam się tutaj nie spawnowały, jakieś inne, bo to nam wtedy zaburzy trochę cały proces spawnienia się tych creeperów, a i tak on jest taki stosunkowo naciągany. Dobra, tutaj, a już się wystraszyłem, że tu nie mam tych półpłyt, znaczy klap trapdorowych. Powoli sobie to już zamykamy, tylko tak patrzę, czy na pewno wszędzie wszystko jest, ale wydaje mi się, że tak, że nie ma żadnego światła ani nic, że będziemy tutaj mieli to zabezpieczone tak jak trzeba.
Dzięki czemu nam się żadne potwory nie będą tutaj spawnowały. Znaczy, na górze, nie? Chodzi mi o to, ale creepery będą się spawnować wewnątrz. Teraz jeden, co mi pozostało, to trochę oświetlić tutaj to wszystko, żeby mi się tutaj nic na pewno nie zespawnowało u góry. Bo to jednak jest, powiem wam, troszkę wrażliwy system. Jeżeli coś mi się tu zespawnuje, to będzie giga kupa. Będzie giga kupsko. Dobra, to mogę zabrać. Zeskakuję do góry, zamykam. Jest totalna ciemnia, totalna ciemnia. Ej, ja tutaj nic nie widzę, a ja muszę jeszcze wylać ten. Ej, dobra, z tego co widzę, to jednak tutaj wszędzie woda już jest rozstawiona, to nie będę tutaj kombinował. Rozwalę tylko sobie to, co mam do porozwalania. Tutaj jest woda, jest, tutaj jest, jest. Raz, dwa, nie ma tu żadnego martwego punktu. Tutaj też jest. Spadamy stąd. Gitara. Zabieramy jeszcze wodę stąd. Jest ok. I tutaj sobie wykładamy jeszcze półpłytkami, żeby jak creepery będą spadać, to na głupi łeb. I mamy to zrobione. Jezu kochany, ponad półtorej godziny budowania samego tego, plus czterdzieści minut pozostałych farm. Dwie godziny nagrywania, widzowie. Masakra, jestem przetyrany fest tą farmą i mam nadzieję, że będzie działała, bo jak nie, działa. Działa, no hej, no siemano, creeperki. Dobra, działa, także idziemy po jakiś miecz i będę mógł sobie tu farmić. Ech. Czy ja coś jeszcze powinienem zrobić? Chyba nie. Chyba, chyba działa. Chyba działa, skaczę stąd. Nara! Dobra. Czyli ten mój balon zrobiony jest. To mogę stąd zabrać, bo mi to nie będzie potrzebne do niczego. Tylko tu by mi się przydało jeszcze ewentualnie zrobić coś. Siema, delfinek. Oh yeah. No, także taki tam latający Azkaban został utworzony. Ja wziąłem łóżko, wziąłem, dobra. Został utworzony taki latający Azkaban. No ale działa. Działa, działa, potwory się spawnują tam, znaczy creepery się spawnują, czyli tak jak chcieliśmy. I mamy to już z głowy. Czy nie widać stąd tej latającej kulki? Nie widać. No i gitara. Tak się jeszcze tylko, drodzy kochani widzowie, zastanawiam. Kurde, miałem ten domek dla konia zrobić. A gdzie jest mój... Aha, tu, tu jest mój alaj. Jezu, już myślałem, że mi mój alaj zniknął. To by było potencjalnie problematyczne. Tu jest ten kurczak. Uciekłeś mi z farmy. Niedobrze. Muszę coś wymyślić na te kurczaki. Muszę zbudować jeszcze raz tą farmę na Creative'ie i sprawdzić, czy wszystko działa tak, jak powinno, bo nie wydaje się dla mnie się. Czy stąd widać z kolei naszą Faremkę? Nie widać. No i dobrze, nie będzie mi psuła widoku. Dziękuję wam bardzo. E, ponownie, nie wiem, kiedy odcinek kolejny będzie. Jak będzie, to będzie. Dla wspierających, jeżeli wspierający chcielibyście schematy do tych farm, dajcie znać w komentarzu i nie ma problemu, żebym wam dał schematy do tych farm, które tutaj zbudowałem. Czy coś jeszcze? Wydaje mi się, że nie. Dzięki bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie suba, lajka, dzwona, jeżeli jeszcze tego nie robicie, szczególnie dzwoneczek, żebyście pamiętali o powiadomieniach. Czy coś jeszcze? Chyba nie. Tymczasem ja się z wami żegnam. Bardzo było mi miło spędzić <laughs> czas z wami na tym odcinku. Już mi się język plącze od tego mojego gadania ciągłego. To endermany robią. Skurczybyki mi przestawiają wszystko. Dobra, ja się z wami żegnam. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku, w którym w sumie nie wiem, co będziemy robili. Jeżeli macie jakiś pomysł, bo jeszcze ten projekt nie jest gotowy, to możecie dać znać w komentarzach, co chcecie, abym zrobił w kolejnym odcinku e, z Survivalu. Mamy farmę. Czy ja coś chciałem zrobić? Mamy farmę, mamy, e, mamy farmę, mamy wnętrze. E, widziałem tam jeden z widzów mówił, żebyśmy może zrobili nawiedzony dom jakiś gdzieś, tylko się zastanawiam, gdzie go zrobić, bo musiał go zaprojektować, ale jest to jakiś pomysł. E, jakiś dom Baby Jagi gdzieś tam w lesie czy coś, jak najbardziej, albo o, tam, tam możemy zrobić, albo nie, tam, na tym biomie takim tym ciemnym, tam też możemy to zrobić. Mm, o, to stąd mi przychodzą. Ty ciulu. No nic, widzowie, dobra. Yy, bo już się z wami żegnałem, a się nie pożegnałem. Dziękuję bardzo za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema, narapajos, ja. Cześć.